Problemem przy ocenie stanu sądownictwa w Polsce po roku 90. było to, że przeszli aksamitnie do wymiaru sprawiedliwości sędziowie, ci również, którzy skazywali w stanie wojennym za czyny, które jeszcze nie były penalizowane. Powolni władzy komunistycznej stanu wojennego, sprzeniewierzający się zasadzie, że nie można wstecz oceniać w prawie karnym czynów, za które nie były jeszcze karalne w chwili ich popełnienia. Sędziowie, którzy nie podlegali lustracji, a wśród nich byli też i współpracownicy służb. Być może do dzisiaj robią karierę w sądownictwie. Stan sędziowski próbowaliśmy weryfikować na początku lat 90., wprowadzając przepis, że sędziowie, którzy sprzeniewierzyli się zasadzie niezawisłości, mogą zostać pozbawieni prawa wykonywania zawodów bardzo propraworządnościowych procedurach. Rok obowiązywało to. Później Trybunał Konstytucyjny w trzyosobowym składzie stwierdził, że w ogóle kontrola praworządności i kontrola niezawisłości sędziowskiej sprzeciwia się ich niezawisłości. W ten sposób powstała kasta, która do dzisiaj uważa, że ona ma wyłączność na ocenę tego, jak funkcjonuje sądownictwo. Natomiast podsądni, my wszyscy, którzy przyglądamy się wymiarowi sprawiedliwości, mamy ogromne zastrzeżenia. Oliwy do ognia ostatecznie dolała uchwała Sejmu, nie, przepraszam, Sądu Najwyższego z 2007 roku, która nie dozwalała ścigać sędziów, którzy sprzeniewierzyli się zasadzie niezawisłości i sądzili za czyny, które nie były jeszcze oficjalnie przestępstwami i skazywali za nie w stanie wojennym. Dopiero na wniosek świętej pamięci Janusza Kochanowskiego, który poległ nad Smoleńskiem w 2010 roku, Trybunał Konstytucyjny delikatnie stonował i pozbawił podległości sądów tej haniebnej uchwale. Mamy dzisiaj to, co wynika z Konstytucji. Ta zmiana jest konstytucyjna, bo w Konstytucji jest zawarty przepis, który mówi, że przy reformie sądownictwa, którą mamy w tej chwili, jak i przy przenoszeniu okręgów, innych okręgów wyborczych czy innych okręgów sądowych jest możliwość przenoszenia sędziów w stan spoczynku w trybie ustawowym, z upoważnienia ustawowego. Dzisiejsze wszystkie protesty machające tekstem konstytucji lekceważą i sprzeciwiają się temu, co ona stanowi. I taka jest dzisiaj ta tak zwana destrukcyjna siła byłych prominentów, ich klientów i tych, którzy walczą dalej o to, żeby być wyłącznymi decydentami nie tylko w zakresie sądownictwa, ale w całej Polsce i że tylko oni mają monopol władzy, a ich jedynym celem jest obalenie wybranych demokratycznie dzisiaj władz naszej Polski. Nie dajmy się zwieść. To są ludzie, którzy są jak we władzach złego ducha. Widać po nich i po ich reakcjach. Wezwanie do krucjaty, takiej jak za opętanych, co czyni Kościół katolicki, jest chyba w pełni zasadne. Z Bogiem.